Jeszcze raz. Sześć. Mane, what are you doing, Mane? O! Sześć minut.
Szczerze?
Fatalnie.
Panie!
Ale to cię Co? Trzy. Sześć. Darek, daj, Darek, Darek, Darek. Teraz soki na głowę, a ty sześć. Dawaj.
Dobra, masz żółcicy?
Tak jest!
Vamos!
Wow! Wow!
Takie spojenie.
Spojenie słupka z poprzeczką.
Prawa, lewa chodzi.
Teraz sześć.
Uj.
Trzy i sześć.
Ciężkie życie, co bracie?
Trochę aktywacji. Bo wczoraj był luźniejszy dzień i zaczynamy. Ostatni mocny tydzień, bo ten następny tydzień już będzie przygotowania do Krakowy, nie?
No.
Maksymalnie wykorzystać jeszcze ten tydzień i jazda.
Zejść z mojego miejsca?
Jazda.
Co?
Albo nie, jako Eryka nie siadam. Wczoraj mnie obraził.
Czemu?
Czemu obraziłeś wczoraj Aleksandra?
Ja ci powiedziałem to, co było.
Możesz powiedzieć, czy nie?
Nie. <laughs> Tak jak ja ci powiem, tak jak jest. Nie za plecami, nie, nie innemu, tylko w twarz, w oczy. Dobrze tak?
No i to się liczy. Prosto w oczy, no.
No. Oh.
Schodzi z nich tak szybko powietrze, że to jest hit. No. <laughs> Jak na standardowej polskiej budowie, nie? Jeden robi, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu patrzy.
My sprawdzamy przecież.
I kieronadzór.
Jak coś to ten, trzeba będzie przedłużyć sztamę obozową z Lubinem i, i tam uderzyć do nich po, po jakiś kompresor albo coś.
Kuba.
No to niech uderzają.
No to wezmę to na siebie.
Chyba widać, że nie pierwszyzna, co? Pompujesz piłki czasem.
Muszę im pokazać, jak to się robi, bo wiesz, cały czas są flaki.
dziesięć razy, otwórz.
Nie, mi się nie chce. Fajne.
Peły, pełen obrót. Podychaj do tego. Przechodzimy na lewy bok, nogi zgięte w kolanach sześćdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt w biodrach. Idziemy dziesięć razy. Dolne kolano leży, ołówek, ziółko.
Boli? Nie, co mam sobie?
Dolne kolano tylko otwieramy.
To nic nie czuję. Co?
Siadaj, siadaj, musisz machać.
dziesięć razy jedna, dziesięć razy druga. Rękę do góry, rozciągnij dwie jeszcze.
O Jezus! O, już umieram.
Aktywacja mięśnia pośladkowego i rozciągnięcie przedniej taśmy.
Ja coś potrzebuję, ale tejpa na plecy zaraz.
Tak. Jedziemy pięć razy jedną, pięć razy drugą.
Jazda ciućka, dawaj!
Nie słyszałem. Dzięki.
Kładziemy się na plecach.
Polecam się.
Pięty blisko pośladku.
Czekaj, to jeszcze druga strona w takim razie.
Idziemy w górę, trzymamy. Wyprostuj nogi. Prawa noga w przód. Pięta
Dopiero nie nauczą się, to?
No, zaraz będzie zimny prysznic. I potem w mokrych butach do domu.
Napinamy pośladek. Góra. Dwójka. Czwórka, bioderko. Wczoraj mówiliśmy, że jest za ciepło, nie?
To jest znak, że trzeba kończyć.
Dobra, wstajemy, bierzemy gumy.
Cezar, usiądź na tym!
Zamknij oczy.
Ja to lepiej.
Stań na palce. Trzymaj równowagę. Okej, idziemy skip.
Trenerze, no gotowość musi być, tak?
I, i wczoraj, i przedwczoraj. Ale nowe są. Musimy się wczoraj.
Czekaj, żeby... Pokaż się z Mario Balotelli dalej.
Nie.
Ale będziemy...
Tam robi te szejki.
Nie wiesz, gdzie on ma...
Podeszłem do przodu, do połowy i podanie.
Dał komuś innemu.
Dynamicznie, pochopycznie.
Jest, to jest... Plecy! Dzieci! Jest, jest! W centrum dwie, najlepiej i co często robimy, jest szczegóły, ale przez to mamy spokojniejszą grę.
Czas, czas!
Come on yellow, come on yellow! Gramy, gramy, gramy! Come on blue, stay in, we need intensity! Come on blue! Hey, hey. Dwa razy pięć wolna gra, bez autów, bez różnego!
Jest! Tu, dawaj!
Jeszcze się nie dorobiłem.
Może kiedyś, nie?
Co tam na odprawie było ciekawego?
A, no, analizowaliśmy pierwszy trening. No i zobaczymy, nie? Na razie to coraz lepiej wygląda.
No ale też trzeba się dotrzeć, nie? I, i z trenerem się trzeba dotrzeć.
No właśnie, dopiero, dopiero początek ofensywy, nie?
W waszym wypadku to w ogóle, bo wy z drużyną tak naprawdę też się musicie dotrzeć, nie?
No tak, tak. No. To, to jest właśnie też ta najważniejsza rzecz, nie? Żeby dobrze z drużyną współgrać. No.
Pozytywnie i do przodu.
Jasne. Takie nastawienie trzeba zawsze mieć.
Przezornie, Bartek, już teraz za ścianą się ustawiasz, żeby...
Tak, za ścianą, no mi woda nie przeszkadza, ale wiadomo, niektórzy marudzą. W deszczu też się będą bali grać.
Ciężko stwierdzić, no ale ten...
Trzeba się przystosować do warunków, jakie są. Trzeba pokazać charakter.
Nie no, na warunki to tu nie ma co narzekać.
No nie, no ale wiesz, no trochę popada jakiś ten i będziemy ten, wiesz, płakać. No kurde, no co to jest, nie? Nie jesteśmy kurwa babami.
Hmm. Ale tu aktywacja wprowadziłeś taką grupowo.
No tak, w klubie, w klubie chłopcy mają czas troszkę na salce się indywidualnie przygotować. Natomiast no tutaj odprawa, wiadomo, tutaj troszkę inne warunki obozowe trochę, no to żeby przygotować taką prewencję przedtreningową zrobić, troszkę pootwierać. Rano robiliśmy grupowo, wszyscy razem. Teraz z racji tego, że jeszcze część jest na odprawie, przechodzimy w taką fazę indywidualną, ale chłopcy wiedzą, co mają robić. Już są fajnie, fajnie pod tym kątem wyedukowani, także dbają, ciężko też pod tym kątem pracują, przez to też sami są sobie wdzięczni, że nie mają kontuzji.
No i właśnie chciałem powiedzieć, że to ta aktywacja chyba to niby takie leżenie i, i trochę się poruszać, a
Czasami nie chce im się, ja ich namawiam i w ogóle trochę zmuszam, no ale, ale tak summa summarum to jest ich, ich ciężka praca, tak? I to im, im więcej po prostu włożą, to jest inwestycja w siebie.
przynosi efekty.
No, jak maszynę swoją rozgrzeją przed treningiem, tak ona będzie później jechać na treningu i później na meczach, nie?
Chodziłem z treningu, gościu był na kosiarce, idę teraz, on dalej jest na kosiarce, tylko już na innym boisku, wiesz.
Ale nie... Ale nie chodzą tu ludzie, nic nie robią za bardzo, nie?
Nie, to tylko maszyny. Mają dwie maszyny i...
No. Ale u nas tylko koszą właśnie.
Też mają maszyny.
Tylko koszą, a tu coś robią innego.
Jak wystawili kiedyś maszyny, to było dużo.
Ale tu się tak nie wyrywa nawet, jak zrobisz coś ślizg czy coś, to tak nie odchodzi. To.
I w każdą dziurę ci nie dają piachu.
Very, very hot jest.
Ej, masz tu coś. Ale serio masz. Tu masz tu, czekaj. Patrz, masz tu robala, masz kilka. Patrz, widzisz?
Czekaj, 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 nie ściągaj. Na dowód. Czekaj. No i za późno. Jest jeszcze na szyi. O.
Co tam było?
Robaczek.
Klesz.
A, tu jest praca.
Ścierele cię nie poznaje, nie? Wzięli sobie piłeczkę.
Żeby ci się nic nie stało.
A co, Janek nie korzystał?
No gdzie? On to jak zagraniczni piłkarze raczej. Takie podejście.
Czyli?
Brazylia. Chłopie, no nie no gdzie, na salce ledwo co go widać. On wszystko ma w sobie, tak, zakresy. To wychodzi. No i różnie.
Genetyka.
Tak.
Jasiu, co o tym powiesz? Zgodzisz się?
Nie. Ja pracuję na własny sposób. Pracuję, jak inni nie patrzą.
On pracuje w ciszy, tak.
Pewne rzeczy lubią ciszę, nie?
Dokładnie. Tego jestem wyznawcą. Takiej teorii.
Ale już aktywny?
Jestem zawsze przygotowany, wiesz, w hotelu. To nie, że piętnaście minut przed treningiem.
Możesz wyjaśnić, możesz wyjaśnić, czemu na Erika byłeś obrażony?
Nie, to są sprawy między nami, nie można się czy ujawniać przed kamerą.
Opa!
What trick? Here we go. You get it?
Ronaldinho Gaucho.
Daj!
Oh, Eric.
Opa! Trzy dwa kontakty grane.
Ręka, ręka, ręka.
Ale dał mi ty.
Ruka.
O, Rafi, powiem ci.
Mam przebłyski czasami, wiesz?
Zobacz, mankę
Why one touch? Two touch!
Daddy, daj jakiś popisowy trik.
Czekaj, no. Daj jeszcze raz.
Tu jest praca.
Nie rzucaj.
Włodar, dawaj jakiś popisowy trik twój.
Popisowy trik?
No.
Jak Turbo Kozaku.
Pada poślizg, ale...
Ale dookoła świata było.
Teraz kandziar będzie musiał zrobić.
No daj teraz kandziarowi i...
Ja przed kamerami tak nie umiem.
Teraz ty, ja zrobiłem coś. U nas sam.
Chodź, młody.
Ole, daj, czekaj.
Co?
Musisz powiedzieć, co to jest.
To jest serwis siatką nogi, ej. Ołówek! Widziałeś nigdy? Jak się serwuje siatką, to naj... najlepszy serwis. Robisz to?
G G.
Poszło dwa kółka. Dobra, spokojnie, jeszcze raz. Okej.
Tu już zmieniamy, puszczasz piłkę, druga noga, skip, hop, jedna wysoko, druga nisko. Powoli, nie śpiesz się. Chwila odpoczynku jeszcze. Za chwilę druga runda.
Brawo, biały! Brawo. O! Brawo! Dobra, biały, ciężko. Zaczynamy tutaj z tej strony. Czerwoni z prawej, z lewej strony koło słupka. Już może jeden z was dwóch.
Ale teraz jak my zaczynamy, to nie musimy tego.
Dobra, gotowi? I dawaj, dajemy intensywnie! Brawo! Brawo, szybko!
Blok, blok, blok!
Ready, blue is ready. Brawo, dawaj, dawaj, dawaj! Tak, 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 tak!
Słupek, słupek, maluch, słupek!
Dawaj, dawaj, Janek!
Bramkarze przepić, przepić spokojnie.
Ile było?
Przepić, przepić. Blue three points.
Tak, tak. Czerwoni zostajemy.
Właśnie, Kubi.
Co?
Żywiec się lubi z Bielskiem?
A czemu z Bielskiem?
No, A on z Żywca też?
Z Żywca. Nie, z Bielska. To jest mój, mój człowiek.
No.
Moi ludzie tu są.
Kubi to samo.
Brawo! Wyszła, wyszła, wyszła!
Zwycięstwo pierwsze.
Adi, idź na prawo.
Nie chcesz sprawdzić?
Ale who start touching the ball? You me.
Musisz tu młody.
Drugie zwycięstwo mówię.
Ja muszę go nauczyć, bo on by sam nosił na
Brawo biały, żyjesz, dawaj, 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 żyjesz! Brawo biały, żyjesz!
Ja, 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 ja! Brawo biały, chodzi! Chodź, chodź! Daj, defense, defense! Bramki, bramki, nic innego! Każda bramka liczy się jako jedna.
Sorry, biały, biały.
Brawo biały!
Brawo biały! Graj! Come on, kurwa, three action!
Plecy! Jano! Graj, graj, graj! Jest to, co przed chwilką cały czas ćwiczyliśmy.
Brawo!
Czas!
Jest, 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 jest. Come on, Adi, good!
Alan, ale dałeś tam co?
No, udało się.
Piętą.
O, brawo, jeszcze! Znaczy ja czwarty, czwarty, nie, ja tu już nie, ja mam wodę. Ja czwarty raz z rzędu, nie wiem jak ty.
Patrick, winning team today?
Very good. Akademia. Akademia Górnika.
Wodar. Walka była, co?
Jak zawsze. Szkoda tego karnego. Bardzo pod piłę podszedł.
Buenos dias.
Buenos dias, buenas tardes.
To pójdę po kartę, co?
Kevin.
Patryk, miło mi.
Kevin, hej.
Krzysztof, kierownik.
Krzysztof. Pójdę po kartę do recepcji, bo nie ma sensu, żebyście szli. Zaczekajcie chwilę. Proszę bardzo.
Tak,
Tam już kolega będzie czekał na ciebie, tak, bo jedna osoba już tam jest od początku.
jest. Mhm.
Wszystko ci powie.
Okej, dobrze. Dziękuję.
Chodź, pokażę ci.
dwadzieścia siedem albo cztery? To jest...
Nie, to jest dwadzieścia siedem. Ja, ja, ja tam nie łapę. Wszystko. Mamy parter tu, wiesz? Cały parter jest nasz.
No, dobrze.
Kiedy ostatni raz byłeś w Polsce?
A trzy tygodnie temu, ale to było trochę smutne, bo pogrzeb od mojego dziadka był przez tego.
A, Kondolencje.
Dziękuję. Ale no, ostatni raz chyba tak, za granicą też przyjechaliśmy na ten, na jakiś urlop.
No to teraz na stałe.
Na weekend, wiesz? A teraz na całe.
W końcu bliżej rodziny.
No.
Słuchaj, tu jest Hitman ma tu pokój, także tu będziesz sprzęt pobierał, jak wróci z prania, wiesz?
No. mhm.
Który widziałeś?
Bartek, tak zwany B J.
Siema.
Hello, Eryk.
Siema.
Siema.
Jest. Norbi będzie twoim partnerem, młody chłopak.
Młody, młody perspektywiczny.
Miał porządek zrobić, ale widzę, że, że nie zrobił.
Zapomniał.
Cześć!
Norbi, jesteś ubrany?
Co?
Jesteś ubrany?
No w miarę. Siema.
Bartek ci przygotował tutaj ubrania. O dwudziestej jest kolacja.
Mhm. Okej.
E, przebierz się, chwilę odpocznij, nie wiem, czy prysznic będziesz brał. Tutaj tylko ci powiem, że to jest... Zresztą Norbi ci wszystko wytłumaczy.
No Marzenkę to mi chyba w ten, w treningowy, bo za mało.
No ale Norbi chyba nie szprecha.
Myślisz, że za mało będzie?
Jaki jest rozmiar?
No B J mówił, że ma M.
L albo co? Chyba potrzebuję X L.
X L?
Chyba ja.
Nie ma, B J mówił, że...